Wczoraj dzwonił do mnie ksiądz z Gliwic, który ma podobną sprawę. Też nie może dzwonić, on już został nawet ukarany, bo się temu nie podporządkował, więc no musi to zatrzymać. Dwie osoby z naszej parafii taką skargę wniosły, no i nie możemy. Te dzwony może dla niektórych były nawet wyrzutem sumienia. Dawniej ludzie też spali jakoś 100 lat dzwonimy dzwonami, wszystko było ok, teraz nie można. No będziemy próbowali, mówię, coś w jakiś sposób zaradzić. Nie wiem, czy się to uda. Od jutra dzwony dzwonić nie będą. Nie wiem, czy w środę, czy we czwartek mają tu przyjechać fachowcy, więc one się tam odezwą, bo będą mierzyli jeszcze raz ten poziom hałasu. Będziemy to próbowali jakoś ogarnąć, jeśli się da. No ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Na dzisiaj nie wiem, na dzisiaj wam tylko tyle mam do zakomunikowania. Otrzymałem taką decyzję prawomocną. Tyle, kochani. Ja się uśmiecham, ale do śmiechu nie jest. Życzę wam miłego, pięknego świętowania niedzieli. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo.